Witam serdecznie. Wydaje nam się, gdzie to zadanie gdzieś widzieliśmy, ale tu początek jest prosty. Trzeba dać szacha na E7 i gońca przesunąć w stronę króla. I co teraz? No nie widać ruchu. Ale można zagrać na cugzwang. Zmienić kolejność figur. Czarny robi genialny ruch. A teraz my przestawiamy króla na linię siódmą. I co teraz? I teraz znamy kolejny ruch. Jeżeli hetman H6, to król H7. Hetman E3, król E8. Tylko hetman F1, też król A7. Hetman B6 i wydaje, że czarny się obronił, ale nagle jego królowi brakuje przestrzeni i po tym ruchu rozpacza się i poddaje.